Tym razem szczegółowo omówimy zawód, bez którego niemożliwy byłby rozwój gospodarki, handlu i ekonomii. Zawód powszechny i bardzo popularny, nastawiony na kontakt z klientem i budowaniem pozytywnych relacji z partnerem handlowym. Jest to zawód bardzo odpowiedzialny, bowiem nieodłącznie związany jest z pieniędzmi. Zawód sprzedawcy, bo o nim mowa, ma bardzo długą i bogatą historię. Ludzie handlowali od zarania dziejów. Początkowo odbywało się to na zasadzie wymiany, dopiero później wprowadzono opłaty za konkretne towary. Dziś natomiast zawód ten przybiera bardzo różne formy. Może to być praca stricte stacjonarna, jak w sklepie, w punktach handlowych. Może również wymagać przemieszczania się, jak w przypadku przedstawicieli handlowych. Ostatecznie może być pracą za biurkiem przy sprzedaży internetowej. Podstawowe zadania sprzedawcy to prowadzenie sklepu, organizacja sprzedaży i sprzedaż towarów. O ile samo sprzedawanie wiąże się stricte z tak zwanym staniem za ladą i bezpośrednim kontaktem z klientem, o tyle prowadzenie sklepu i organizacja sprzedaży wymaga bardzo konkretnych czynności, takich jak księgowość, inwentaryzacja, składanie zamówień, logistyka i kontakt z dostawcami towarów. To sprawia, że zawód ten wcale nie jest wypełniony monotonią oczekiwania na kolejnego klienta. Do wykonywania tego zawodu trzeba mieć odpowiednie predyspozycje. Są nimi dobra komunikatywność, samodzielność i umiejętność wykonywania działań z własnej inicjatywy. Przydatne jest również logiczne i szybkie myślenie oraz dobra pamięć. Kwalifikacje zdobywa się w trzyletniej szkole zawodowej oraz przez kwalifikacyjne kursy zawodowe. Dalszą naukę można kontynuować w technikum, zdobywając tytuł technik handlowiec oraz przez specjalistyczne kursy certyfikowane. A teraz przyjrzyjmy się pracy profesjonalnego sprzedawcy.
Geneza mojej pracy jako sprzedawca wiąże się z historią mojego, mojej pracy zawodowej. dwadzieścia lat temu zaczęłam pracę jako przedstawiciel handlowy i tam poznałam sprzedaż od trochę innej strony. Najważniejsze dla mnie było nawiązywanie kontaktów z, z ludźmi, ale również to, że analizowałam ich potrzeby i dostosowywałam produkty, które sprzedawałam do ich potrzeb. I to było takim moim celem, konikiem, bardzo mi się to podobało. Przez ostatnie dwadzieścia lat mojej pracy w handlu zmieniły się przede wszystkim technologie, czyli zmieniły się kasy, zmieniły się formy sprzedaży poprzez sprzedaż przez terminale do kart płatniczych, jak również zmieniła się konkurencja. Doszła konkurencja sprzedaży internetowej, czego kiedyś nie było. Do tego doszły również zmiany w oczekiwaniach klientów, jeżeli chodzi o formę kontaktu, formę obsługi. Bardzo liczy się teraz bezpośredni kontakt z klientem, bardzo liczy się wysoka jakość produktów, które sprzedaje się we własnym sklepie. I to jest chyba najważniejsza forma i zmian, jakie nastąpiły w, w ostatnim dwudziestoleciu. Najważniejszą cechą dobrego sprzedawcy jest przede wszystkim komunikatywność i jego kontakt z klientem, bezpośredni kontakt z klientem. Bardzo ważne jest również myślenie i analizowanie jego potrzeb i zaspokajanie potrzeb klienta pod kątem i jego oczekiwań, ale również jakości produktu, z którym on wychodzi. Klient, który dostanie najlepszą dla siebie rzecz, niekoniecznie będąc przekonany o, przekonany o tym w sklepie, ale poprzez czas, który używa danego produktu, jest z tej obsługi zadowolony i wróci do, do sprzedawcy. Zmiany w zawodzie sprzedawcy, które będą istotne w przyszłości, to jest nastawienie się na bardzo dobrą obsługę klienta, nawiązanie dobrych relacji z klientem, przywiązaniem klienta do siebie, do specyfiki sprzedaży swojego sklepu, jak również zaspokojenie jego potrzeb i wychwytywanie niuansów związanych właśnie z tym, czego on oczekuje. Zawód sprzedawcy jest zgodny z moimi cechami charakteru. Ja jestem osobą komunikatywną i bardzo lubię ludzi, a ludzie lubią mnie. To jest taka bezpośrednia zależność. Poza tym potrafię przeanalizować i określić ich potrzeby i dzięki temu trafić w, w zaspokojenie ich potrzeb właśnie, czyli w to, żeby byli zadowoleni i aby później do mnie wrócili. Bo tak naprawdę handel to jest no, sprzedaż potrzeby, sprzedaż oczekiwań, sprzedaż marzenia i sprzedaż korzyści.